Witam wszystkich utożsamiającym się ze znakiem Panny. To jest szybki wgląd do relacji na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziestego. Oczywiście ten rozkład jest ogólny, nie z każdym musi rezonować, ale bądźcie otwarci na to, co chce Wam źródło przekazać. Myślę, że to absolutnie nie będzie przekaz dla każdej panny, także uważnie, czy to jest po prostu dla Was, e, czy nie. I co my tutaj mamy? Mężczyźni w relacjach pojawiają mi się w energii egoistycznej i wykorzystującej, wykorzystującej, bo nie dość, że tu jest odwrócony król mieczy, no to jest jeszcze ten diabeł. Więc może to wskazywać na to po prostu, że ktoś Was po prostu uwiódł, że dąży do satysfakcji czysto cielesnej lub w niektórych przypadkach do materialnej, albo być może jest tak, że tutaj niektóre panie pozostają w tej relacji tylko i wyłącznie dla korzyści materialnych, ale oczywiście może to się równie dobrze wymieniać w dwie strony. Te energie, przypominam, że często są wymienne po prostu, tak? W każdym bądź razie jedna ze stron pojawia mi się tutaj w energii uwodziciela, kusiciela albo manipulanta. No pewnie wszystko naraz, tak? To jest właśnie ukazane w tym mm, diable, a druga strona po prostu... Właściwie druga strona też tutaj widać, że chciałaby przejąć kontrolę w tej relacji. I to też nie do końca takimi uczciwymi metodami, bo po drugiej stronie z kolei wyczuwam dużo energii aroganckiej. Dziewiątka buław tutaj wskazywałaby na to, że w tej relacji trzeba się nieustannie bronić. Jest tutaj wiele przede wszystkim takich relacji romansowych, myślę, tak? Że tutaj wiele przyciągnęłam takich sytuacji, może niekoniecznie jakichś stałych związków, jeśli to są stałe związki, to są związki jakieś bardzo dziwne. Gdzie kobieta i tak moim zdaniem tutaj została uwiedziona przez po prostu silniejszą osobowość, no, będącą w jakimś sensie autorytetem, tak? Męskości, siły, być może stabilności właśnie finansowej, dlatego że no, cesarz jest tą energią bardzo wysoko postawioną w hierarchii, tak? E, więc no mówię, przyciąganie magnetyczne jest silne, silne zdecydowanie po męskiej stronie, natomiast przy kobiecie ta cesarzowa nam się tutaj e, już odwraca, czyli widać, że ona traci ciepłe uczucia i myślę, że e, traci chęć też do pozostawania w tej relacji, ale jednocześnie jest ósemka mieczy, tak? Jest w ósemce mieczy, która e, przeciąga się na przyszłości i jest po prostu blokada, nieumiejętność ruchu i pozostawanie w kryzysie. Ja myślę, że tutaj kluczem byłoby pracowanie nad siłami witalnymi, odszukanie aktywności sportowej, fizycznej, tak, zdrowej, zbilansowanej diety, bo tu jest dużo, dużo tego toksycznego wpływu, z którym teraz trzeba byłoby sobie poradzić. I <clears throat> oczywiście, że ta wewnętrzna siła jest, to się wszystko kryje, tak, w tej energii siły, natomiast ta karta w rozkładzie pojawia się na pozycji, której nie widać gołym okiem, tak, której Wy nie widzicie i mm, dalej, no tutaj w odwróconej szóstce mieczy oczywiście, że też jest nieumiejętność wyjścia e, z tej trudnej sytuacji. Mm, dlaczego? No dlatego, że jest problem z idealizowaniem tego wszystkiego, moim zdaniem. Um, dlatego też panny drogie, dopóki po prostu nie uświadomicie sobie, że tkwicie w czymś fałszywym i kłamliwym, będąc w takiej no, iluzji, bo królowa mieczy, nie, to nie jest królowa mieczy, królowa kielichów, co prawda ja tutaj poprosiłam o kartę rady dla Was, tak, ale no i myślę, że ta królowa kielichów właśnie oznacza bardzo często miłość iluzoryczną, dlatego taka rada wyleciała, abyście po prostu sobie to uświadomiły, głównie panie, bo tutaj wiadomo, że to się wymienia, więc wy możecie mieć po prostu partnera spod znaku panny, tak, również jeżeli słuchacie właśnie przekazów znaku partnera. Po prostu widzę sytuację, gdzie mężczyzna jest w silniejszej energii uwodziciela, no kobieta tutaj w to wszystko uległa, ale też wchodząc w takie niezaciekawe i niezazdrowe niestety energie. No i będziecie w takiej patowej sytuacji, nie widząc tej prawdy, niestety trwać, zupełnie niepotrzebne, bo właśnie o tym mówię, że wchodzicie wręcz tutaj w takie energie złośliwe i jesteście mocno niedowartościowane i tak naprawdę osamotnione w tym wszystkim. No cóż, życzę tego, aby te kobiety, z którymi rzeczywiście to rezonuje, żeby się w kwietniu ocknęły, żeby to był jednak początek ku wewnętrznej duchowej przemianie. Owszem, to wymaga ciężkiej pracy i, i rzeczywiście pokładów siły, które są. No wy na dzień dzisiejszy tutaj nie chcecie widzieć drogi.
Ja Was nie chcę zniechęcać, wręcz wolałabym Was zachęcić do ruszenia we właściwym kierunku, e, życząc skupienia się na miłości własnej, tak? E, nie wiem, z którą panną, no rzeczywiście tutaj rezonuje, ale jeśli ktoś musi sobie w kwietniu uświadomić, że tkwi w trudnej relacji, e, w toksycznej relacji, mm, no cóż, wierzę, że wykonacie, tak? Że te osoby wykonają w kolejnych miesiącach po prostu kawał dobrej roboty. Na dzień dzisiejszy jest tak, że nie widzicie swojej siły, zaślepieni tutaj pozostając w tej destrukcyjnej relacji. A przecież są jeszcze partnerzy, którzy czekają, myślę, na Was, będąc w ciekawszych jednak energiach od energii diabła, chociaż diabeł tutaj mocno kusi, tak, żeby w tym wszystkim pozostać. No, myślę, że naprawdę wokół jeszcze z otoczenia jest wiele osób w piękniejszych energiach, bardziej wartościowych, tak, przede wszystkim w energiach uczciwych, oddanych, przecież są takie energie. No cóż, panienki, no wszystkiego dobrego, przede wszystkim dojścia do prawdy i wyruszenia, wyruszenia w kierunku po prawdziwą miłość, zaczynając od siebie. Pozdrawiam serdecznie.